Been enjoying all the attention, have you? Yes, I heard about your encounter with the Wasp Queen. Most of Bowerstone is talking about it, but you shouldn't let that kind of thing go to your head. Anyway, that's not why I called you here. You see, there are dark forces gathering that put your giant insect to shame. Tell me, how much do you remember of the night I took you to the guild? Of the raid on Oakvale? Not much, I wager. A most terrible night. I thought those bandits had killed your whole family, and that you were going to be next. But it seems there may have been another survivor. Your sister. I'm afraid it's only a rumor, and there's no way to be certain yet, but I thought you should know. And for pity's sake, boy, make sure you replace that basic equipment while you're here.
Dobra, siema w kolejnym odcinku. W tym odcinku zajmiemy się obroną sadów. A co ja chciałem powiedzieć? Zapomniałem już. Aha. Pierw sobie kupimy jakieś wyposażenie lepsze. Czyli jakiś lepszy pancerz albo nawet broń.
Looking for you're sure to find something to suit you.
Zobaczmy, co on takiego ciekawego tutaj ma. Broń do walki w zwarciu. Coś, co ma... Co kosztuje obrażenia. Wielki żelazny młot. Kupimy se to. Sam początek.
I hope you're watching over the treasure as they pass through.
Dobra. I teraz to założymy. Broń do walki w zwarciu. A nie, jeszcze nie możemy. Chyba mamy ten za mało siły czy coś. Dobra, teraz teleportujemy się do Gildii Bohaterów. I przyjmiemy misję Obrona Sadów.
Ah, now this one looks promising. Oh, hello. You must be the kid Maze is always talking about. Can't imagine what he sees in you. Still, I suppose Maze knows best. But where are my manners? I'm Briar Rose. No doubt you've heard of me. No time for autographs, I'm afraid. I have to get to Knothole Glade for an important mission. Speaking of which, if you came for a quest card, all the best ones have gone already. I'm sure the guild can find you something to do, though. I hear the kitchens need cleaning.
Nie, miałem jakiś błąd, czy z nią już gadaliśmy? Nic z tym, dobra. Broń sadów. Przyjmij misję. Dobra. Można wybrać albo zaatakuj sady, albo broń sady. Ja jednak wolę zająć się obroną sadów. Póki co. Dobra. Teraz się udajemy do sadów. Z nimi już gadaliśmy. Gadka jest naprawdę nudna. Wejście do wielkiego lasu.
So you're going to be doing some work down at Orchard Farm, are you? I knew that was your true calling. I saw Lady Grey set the opposite quest in the guild yesterday. Maybe I should pick it up. I hope you've been practicing. You'll need all the experience you can get to beat me. See you later, farm boy.
Ech. A tu się trochę pobawimy z muchami. Czyli z naszymi ukochanymi osami. Jest to banalny naprawdę przeciwnik. Nie wiem, czemu ci kupcy się boją ich pokonać. Oczywiście nie wybrzydzam, bo doświadczenie jest za nie. Więc pokonam je te wszystkie. Tu jeszcze jest. Na przełęcz rybaka pójdziemy dopiero potem.
Simple when you know how.
Jak już obronimy sady. Aha, jeszcze tu coś jest. Na razie nie będziemy sobie tym zawracali dupy. Tu są eliksiry. Oczywiście, które weźmiemy. Eliksir zdrowia, eliksir zdrowia, eliksir zdrowia. Dobra, teraz udajemy się do sadów. Bodajże tutaj. Tak, sady. I tu będzie mały filmik. Aha, to się nie wchodziło tutaj chyba. Tylko gdzie indziej.
A teraz pytanie, gdzie? To wejście zamknięte z powodu... Proszę korzystać z głównej bramy. O, osy się zespiły. Pokonamy ich. Pokonamy je, przepraszam za błąd. Z głównej bramy? Gdzie jest ta główna brama do wejścia do sadów? Nie wiem. Główna brama. Chyba gdzieś tutaj się szło. No chyba gdzieś tutaj. Jeszcze do tej głównej bramy i wejście do sadów. Tu trochę powalczymy z bandytami.
Well, that was the only good thing that happened.
Dobra. I doświadczenie. Możemy iść dalej. Tylko gdzie była ta główna brama wejścia do sadów? Naprawdę już... Chyba tutaj. Bo tak dawno w tą grę nie grałem, naprawdę nie zapomniałem już. Więc nie wiem. Naprawdę. Tak, ale to jest tutaj. Jest, udało się.
Oh, thank Avo you're here. I thought no one would answer our guild request. I've arranged some more security to back you up, but there are so many bandits that they'll tear my farm apart. I wish we'd never found those damn stones. They brought us nothing but trouble. My wife Jenna won't let them anywhere near the house, so we've left them in some crates in the barn. They must be worth a fortune. They say Lady Grey wants them. I've already lost 3 farmhands in these raids. That must be them now. I better go inside and look after my wife. She's terrified.
No pewnie, najlepiej nas zostawić. On sobie pójdzie do domu opiekować się żonką, a my będziemy tu się nawalali z tymi bandziorami. No ale dobra, przecież to nie jest trudny przeciwnik. Aha, oni nam pomogą. O, już nadchodzi pierwszy atak. Jest to misja z wyższej półki, bo ta misja z osami była naprawdę prosta. Dobra. Tu kolejny. Dobra, pierwszy atak mamy za sobą. Pozostałe chyba jeszcze dwa.
Right, let's move.
Atakują z tamtej strony. Dobra, poczekamy na drugi atak. O, właśnie nadchodzi.
For justice!
Dobra.
We've got company!
O kurde, nie, muszę się oddalić, bo najpierw pokonać jest kusznika, bo on nam dużo zabiera z tej kuszy. Więc najpierw pokonać kusznika, żeby mieć spokój. Dobra. Został jeszcze jeden? Nie, dobra. I teraz pozostał bodajże ostatni atak.
Some more bandits are approaching.
I po tym ataku już quest powinien być wykonany. Choć nie jestem pewien. Ale tak mi się przynajmniej wydaje.
Try to get your combat multiplier even higher.
Aha, wspominałem w tamtym odcinku, że
You shall not pass!
straciłem żelazną katanę. I udało mi się odzyskać zapis i mam ją znowu. Także że mogę znowu używać żelaznej katany.
Right, let's move.
Kusznikiem się pobawimy błyskawicą. Dobra. I quest chyba wykonany. Tak mi się wydaje. Chyba już po wszystkim. Tak.
So, you've learned some new moves, have you? Well, you're not the only one. I hope you've learned how to flourish, because that's the only way you're going to get close to me. Go on, try to hit me with a flourish.
Dobra, atak specjalny. Teraz mam pokazać na szept.
So you can do it.
O, udało się. Teraz toczymy z nią krótki sparring, w którym oczywiście wiadomo, kto wygra. Szept nie udało z nami ani razu wygrać. Choć teraz ma przewagę, bo ja jestem po walce z bandytami i nie mam tyle życia co ona, więc może być trochę trudniej. Ale myślę, jeżeli tak ją pokonamy, bo ona jest bardzo słaba. Oczywiście nie obrażając jej, bo jest kobietą. Dobra, jeszcze dwa uderzenia i będzie po niej. Jeszcze jedno. Jeszcze jeden cios. Dobra.
Damn! You beat me again! I suppose this quest is yours then. But you can't stay lucky forever, farm boy. We're bound to meet again, and I'll be ready.
You did it! I can't tell you how grateful we are. Someone should be round to pick up the boxes soon, so we shouldn't have any more problems. Can't see why there's been so much fuss about those stones. Be glad to see the back of them myself. Must be worth plenty of money to someone, though. I'll make sure to tell everyone about you. We need heroes like you around.
To było dziwne. Dobra, w tym odcinku to by było na tyle i misja wykonana. Jeszcze zapisywanie. W tym odcinku to by było na tyle.
You're now renowned enough to impress here.
Komentujcie, subskrybujcie. Cześć.